Oporowo dwuja i gaz do chuja.
Siemanko, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Janowicki Rolnik Games, mordeczki, a to kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście na serii Moje Gospodarstwo w przyszłości, moi drodzy kochani widzowie. Także nie zatrzymujemy się, lecimy odcinek kolejny. Dzisiaj, jak widzicie, e, żniwa ciąg dalszy na naszym farmingowym YouTubie, a dzisiaj sobie lecimy naszym Ursusem C trzysta sześćdziesiąt, czyli tradycyjnie sześćdziesiąt, nie zatrzymujemy się. S I P, nasza samozbierająca S I P Pioneer dwadzieścia. Dobra, mniejsza o to. Wsiadamy i lecimy. Pakujemy sześćdziesiąt, włączamy samozbierającą. Dobra, lecimy. Także dzisiaj y, mamy sobie fajną, luźną akcję na naszym y, <clears throat> odcinku Nasze Gospodarstwo w przyszłości, bo dzisiaj lecimy naszą sześćdziesiątką i zbieramy, <clears throat> i zbieramy nasze wcześniej skoszoną słomę. sześćdziesiątka na pełnych obrotach, także myślę, że spoko. Słoma, jak zapowiadałem w odcinku żniw, będzie na sprzedaż.
Dobra, ciśniemy sobie na sprzedaż. Już pierwszą przyczepę sobie mamy uzbieraną. Myślę, że taka samozbierająca na początek nam wystarczy. Dzisiaj mamy sobie oczywiście e, luźny wtoreczek, jak to nagrywam, znowu wieczorem późnym. Dzisiaj miałem trening taki sobie indywidualny, także troszkę wybaczcie, jak będę zamulał na odcinku e, Meine Widzowen, bo dzisiaj po prostu no, troszkę zamuliłem już po naszym e, treningu z kolegami, ale myślę, że no, trzeba z contentem cisnąć, także myślę spokojnie sobie e, ponagrywam coś dla was późnym wieczorkiem, już jak sobie siedzę tak i e, ogarniam swoje sprawy. Dobra. Kierunkowskaz zawczasu, bo będę skręcał. Krzychu kadetem teraz. A, faktycznie, dobra, jest tutaj sprzedaż słomy. Dobra. dziewięćset czternaście. Prawie jak Ursus. dziewięćset czternaście. dziesięć ton bierze taka przyczepa. Tego co dobrze widziałem. No to dużo, dużo nie bierze, no ale troszkę roboty będzie dzisiaj na odcinku, także dzisiaj będzie troszkę dłuższy odcinek, tradycyjnie około trzydziestu pewnie minut wyjdzie, ale spoko. No bo trzeba, wiadomo, trzeba do tego punktu sprzedaży, trzeba słomy, trzeba troszkę, wiadomo, tam i z powrotem zawijać, zbierać. A na naszej serii nawożone było dobrze, także będziemy mieć słomę lepszą niż na yy, od badylarza do gospodarza, bo kto jeszcze nie widział od badylarza do gospodarza poprzedni odcinek, to zapraszam serdecznie do poprzedniego odcinka sobie obejrzeć, a w naszym odcinku Moje gospodarstwo w przyszłości, jak widzicie, mamy pokosy takie dość spore, także tak wierzę, więcej tej słomy mamy na tej serii. A co, co oczywiście mnie cieszy, bo tej słomy jest dużo, nie?
Dobra, och, musiał, musiał nasz Ursus wejść na obroty, żeby ta maszyna zaczęła porządnie pracować. Dobra, ciśniemy z tym tematem, bo szkoda e, czasu. I nożek wjechał, to już prawie pięć ton uzbierane. Dobra, wyłączymy, żeby nie urwać wałka. Odbiór mocy. Nie chcę, bo potem będzie, że nie chcę dalej jechać. Ale jakie spore, grube pokosy są, ja pierdzielę. Aż sześćdziesiątka normalnie nie wyrabia. A już nie wspomnę o e, podbieraku e, od samozbierającej masakra. Łopanie. Dobra, tu troszkę zwolnimy. Bo tu grubo aż słomy. Dobra. Zawijamy na momencie. Coś mi się wydaje, że to nie, coś tak nie, nie do końca coś blokuje tam, no ale tak to jest, jak się kupuje z Oli, Oli, znowu z O L X jakąś starą, e, poczciwą, samozbierającą. Wow, już pełne, dobra. Dobra, Krzychu, kadetem teraz jedziemy. O. Dobra. Dobrze, że Ursus yy, Jest na chodzie, bo inaczej to byłoby lipa, nie? Nie no, zawsze jeszcze jest Zetorem, ale nie chciałem tego robić, y, tego samozbierania słomy y, Zetorem, bo chciałem taką polski klimacik dzisiaj na odcinku prowadzić co nieco i Ursusem, żeby go przepalić, tego wariata małego na naszym gospodarstwie w Mokrzynie, że jest co robić. Dobra, dupniemy sobie kierunkowskaz i zadupcamy na zakręcie. Pyk. Byle żeby tylko uszczelka pod głowicą nie pierdykła, bo będzie, bo będzie przykro. Przynajmniej jeszcze opróżnianie tak w miarę stabilnie, szybko idzie. Tyle dobrze. Dobra, leci ta, leci ta Felicita. Lecimy sobie tutaj elegancko, zawijamy, zakręcamy i kierunkowskaz wyłączamy i bieg wbijamy, piąteczka i lecimy na pole z powrotem. No, jeszcze spokojnie z dwie przyczepy będą, może i nawet trzy się uda. Także jeszcze odcinek trochę potrwa. A zresztą pewnie wy lubicie oglądać troszkę te trzydziestominutowe odcinki. Może nie pięćdziesiąt, ale te trzydzieści na pewno lubicie. Bo troszkę akcji jest do zrobienia na odcinku. A Ursus zdaje po garach, aż dymi. Jak to mówią, diesel musi dymić. Dobra. Dajemy tutaj czadu. No, może nawet i jedna przyczepa tu wejdzie. Zobaczymy. Yy, akcja obornik to zobaczymy, czy będzie w następnym odcinku. Yy, na to pole raczej chyba nie. Bo nie wiem, czy się nie szykuje tutaj właśnie jak wapnowanie.
Hmm. Nie wiem, zobaczę. Jak będzie następ-, zobaczę, co tam będzie trzeba robić. Prawdopodobnie może się szykuje akcja wapnowania, bo trzeba będzie powapnować pewnie. Znając życie to pola. Może jakie wapno, albo obornik. Tutaj może jakie wapno damy na to pole. Aha, bo ja sobie wyłączyłem dzisiaj te. Poczekajcie. Mm. Mm, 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 mm. I, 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 ikony, ikony, informacja o polu. No widzicie, jest nawet napisane. Nie wiem, skąd wiedziałem. Rolnicy za, za to go nienawidzą, nie? Skąd wiedział, że na oko. Nawet, nawet się wstrzeliłem, że wapna brakuje. Także chcąc nie chcąc, samoistnie nawet już nam pokazuje tutaj tabelka farmingowa, że jest wymagane wapno no to na to pole. Także spoko, akcja wapnowanie, rzadkość, bo rzadkość, ale u mnie w farmingu. Także w następnym odcineczku sobie spokojnie powapnujemy. Chyba też może i sześćdziesiątką to nieco popracujemy. Prawie kasę sobie z tej słomy zarobimy na jakieś R C W. Poszukam na O L X jakieś fajne R C W do wapnowania. Ale może i nawet nie, bo spróbuję, bo ale chyba nie da się, nie wiem, czy rozrzutnikiem się dało. No niby się w rzeczywistości da, ale to od biedy jeszcze wapno można byłoby rozsiewaczem, ale to nie jest yy, takie realistyczne. Nie no, zobaczymy, może z tej słomy się uda jakiś jeszcze grosza wy, wy, wyłuskać. To może prawie jakie R C W kupimy i jakieś wapnowanie sobie zrobimy na tym polu. sześćdziesiątką pojedziemy, powapnujemy sobie sześćdziesiątką, będzie fajnie, nie? Mówili, że, mówili, że będzie fajnie, no zobaczymy.
Dobra, jeszcze jeden transport. W sumie tam będzie pół, nawet może pół przyczepy nie będzie, ale no jeszcze tam pół. Pół jeszcze przejazdu. Już, już tam dużo nam nie zostało. Jeszcze na raz się zabierzemy i spoko. No, czyli tak jak mówiłem, trzy przyczepy będą spokojnie. Jeszcze na trzy razy trzeba się będzie zabrać. O, widzę, że Zenek jedzie betoniarą. Zenek! Ten Zenek to wszędzie prześladuje. O, tutaj, o, widzę, że tutaj Zenek zostawił rower. Ach, ten, ach, ten niesforny Zenek. Wszędzie wszystko dupnie i zostawi, nie? Dobra. No, opróżnij to, stary. Na momencie. Śmigamy sobie elegancko tego. Dobra, trzy, dwa, jeden, zero. dziewięćset czternaście Ursus już zapłacone. Kasa przechodzi jak ta lala. Dobra, wymuszamy na sukę. I wbił się bez kierunkowskazu. Dobra, mignę mu awaryjnymi, że dzięki, że... Ach, będzie, patrz, teraz będzie skurwysyn będzie wyprzedzał, jebany. No tu, tu jest przerywana, to może, ale skubany, co mi siedzi na ogonie, jak wycha, jak przyhamuje, jak przypierniczy, to, to nie będzie co zbierać. Krzychu, zwolnij żeż trochę. No Zenek, kurna Zenek, hamuj, bo jak przypierniczy, to urwie następnemu. Zenek, kadet Entera. Dobra, nie ma co. Ale tu zajebisty widok, ty. Jaki tu jest nasze, na nasze pole, widzowie. Patrzcie, majne widzowie, jaki jest widok na moje pole. Ja pierdzielę. Elegancko, nie? Nie ma co. Jadę ulicą. Sześćdziesiątkę. Skasować mi chcą. Jedzie Zenek Mercedesem i urwie mi deskę rozdzielczą. Hej. Dobra. Zawijam jak Robert Kubica w dwa tysiące dziesiątym na zakręcie. Dobra. Kubica to może to nie był, ale dobra, opuszczamy. Dawaj sześćdziesiątka, jedź, bo odcinek trzeba kończyć.
I do spanka się szykować. Także co? Ja sobie to nagrywam we wtorek, a prawdopodobnie odcinek będzie na środę. Tradycyjnie nagram, nagrywam dla was późnymi wieczorami, bo no, w moim studiu mi się udaje teraz pracować w te upalne dni. Ale to też nie tylko o, chodzi o upały, bo które mi tak, aż tak strasznie nie przeszkadzają. Yy, tu bardziej chodzi o inne czynniki, które mi nie pozwalają nagrywać w dzień, ale myślę, że też mam dużo ogarniania między innymi yy, z, z, przez cały dzień, także spoko. Yy, wieczorami się mi spokojnie, mam ciszę, spokój, nikt mi nie wchodzi, także to, to też jest plus nagrywania wieczorami. Mam całe studio dla siebie, nikt tutaj mi nie przerywa moich nagrań i zawsze sobie z rana po śniadaniu gdzieś tak plus minus, w zależności jak tam się wyrabiam. Odcinek ten yy, wtorkowy od bardelarza do gospodarza miał być trochę wcześniej, no ale nie złożyło mi się, bo no byłem na tym treningu i, nie, i zapomniałem, żeby go wcześniej, żeby się już wstawił, ale myślę, że na wieczorek yy, spokojnie sobie ogarniecie sobie oglądanie, a ja sobie tutaj śmigam jak ta lala i kończymy ten odcineczek, moi y, drodzy widzowie, kochani. Y, prawie pół przyczepy wyszło. Ło, mnie zniosło. Dobra. Myślę, że będzie przynajmniej przyzwoita cena. Już na R C W praktycznie mamy, nie? Dużo, niedużo, ale ten. Zboże się też powoli nam gromadzi w silosach. O, żyto już do koszenia. Było jak piękne żyto, gęste. Pięknie to poszło. Ech, to żyto bez, bez zająknięcia. Nawet, żeby tam chwasta nawet nie ma. Nie no, na moje gospodarstwo w przyszłości to zboże nam wyszło elegancko, nie ma co mówić. Bez chwastów. Nawiezione jak ta lala. Oborniki porozrzucane na to jedno pole. Elegancko zatalerzowane po oborniku. Nic, teraz tylko dalej jechać z tematem. Także wapno będzie w następnym odcinku z tej serii Moje Gospo w przyszłości. Dobra. trzysta trzydzieści pięć. Ur Ej, sam Ursusy. Wcześniej dostaliśmy kasy po dziewięćset czternaście, a teraz za prawie blisko cztery tony słomy dostaliśmy trzysta trzydzieści pięć, także Ursus trzysta trzydzieści pięć się też nam dostał. Dobra. Ach.
No musiałem, musiałem widzowie na koniec odcinka przegazować tą sześćdziesiątkę. Full piąteczka, w pizdu gaz, podłogę i popierdalamy, że tak powiem, yy, nieładnie yy, na nasze gospodarstwo. I jedziemy, dawaj malina, dwieście dziesięć, firmowe paliwo. Dobra, kierunkowskaz, żeby Kyniek wiedział, że zawijamy. Dobra. Dobra, ładnie. Zajeżdżamy na dół gospodarstwa. Dobra, hamuj, chamie, hamulcem hamuj. Dobra, dziękuję wam, mordeczki, powoli serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcin- odcineczek podobał. Zbieranie yy, słomy samozbierająco na giermokrzym oporowe naszym Dżursusem. Także co, łapkujcie, subujcie, ewentualnie komentujcie. Ja się nazywam Mateusz Binda, a to było moje gospodarstwo w przyszłości. Elo, trzymajcie się, piąteczka. Pozdrawiam.